About whom I'm speaking. Give him an enormous applause. Frank Sinatra!
Witam serdecznie przy nastrojowej muzyce. Chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne dla wszystkich na świecie, można powiedzieć. Bo <laughs> nie mogę powiedzieć na Facebooku, bo teraz na YouTubie też wstawiam. Także życzę, żeby zdrowie było, bo jak będzie zdrowie, to będzie wszystko, będzie siła. No po prostu, bo przyciszę troszkę melodię, chociaż piękna, ale może mnie nie słychać. I po prostu chciałbym, żeby każdy był szczęśliwy, bo to jest najważniejsze. Jak będziemy szczęśliwi, to będzie się wiodło, będzie zdrowie, będzie wszystko. No, trzeba optymistycznie na ten świat spojrzeć. Nie jest tak to wszystko łatwo, jak by człowiek sobie chciał, ale w większości to jednak od nastroju dużo zależy. Jeżeli jesteśmy tacy przygnębieni, no to wtedy i o choroby łatwiej, jakieś stresy, jakieś to, no chociaż nie ma na to jeszcze lekarstwa, żeby z tego. Także jeszcze raz z tego miejsca wszystkiego najlepszego, niech się wiedzie. Tutaj jeszcze się pochwalę, bo ja coś lubię chwalić, bo ja sam się promuję i się chwalę. O, tu karta świąteczna od Marysi Kaliskiej z Związku Zappa. Piękna. No i jeszcze chciałem się pochwalić, że po nowym roku no katalogi te już są ostatnie, ale jest nadzieja na następne. To 60 stron, ale będę się starał teraz zrobić większe, bo jeszcze cały teraz ten rok doszedł. A z tego roku nie ma jeszcze żadnych zdjęć powstawianych, tylko są zdjęcia moich obrazów, no i z imprez w poprzednich latach, 16 i 17. Także katalog, tak jak ciągle mówię, kupisz obraz, katalog twój. Gratis, no. Także jeszcze przejadę po mieszkaniu, jak sobie tutaj posprzątałem. Jeden z kolegów mówi, ale u ciebie to bogato. No jak może być bogato, jak ja już emeryt? No jest na czerwono, bo lubię ten kolor czerwony. No to i na to czerwono jest, no. Tam obrazy można zerknąć u góry. Nie wiem, jak tam widać, bo ja wygląda tak. Dobrze.
Wracamy do mnie. Melodie. Cudne, cudne święta będą. Dobrze. Cały czas testuję ten nowy sprzęt, że nie ma tych skoków takich, z czego się bardzo cieszę, bo teraz będzie tego. Także jeszcze raz kłaniam się nisko, wszystkiego najlepszego w te święta. Dziękuję.